To są zwykłe minifigurki. Dam im sto różnych zastosowań, od genialnych do całkowicie. Pierwszym sposobem na wykorzystanie minifigurki jest pobicie nią rekordów Guinnessa, a to jest najszersza minifigurka. Gratulacje, stary. Teraz, czy wiesz, że możesz zbudować najwyższą minifigurkę? Więc najpierw zobaczmy, jak możemy to zrobić. Mam teraz tę część przedłużającą tułów. Będzie miał cztery ręce zamiast dwóch, a potem dodam te dodatkowe długie nogi z minifigurki awatara, a następnie tę dziwną czuprynę. Na koniec. Okej, teraz jest dosłownie dwa razy wyższy niż normalna minifigurka. Zbudujmy więcej rekordowych minifigurek, takich jak ta, która ma największą głowę na świecie. Oto najmniejsza minifigurka z głową. Cóż, zdecydowanie czegoś mu brakuje. Dobra, tak jest lepiej. Oto minifigurka z najdłuższą głową i wreszcie, co z minifigurką z największą liczbą głów? Ta ma pięć i nie jest to nawet limit. Oto minifigurka z najdłuższymi ramionami. To jest najgrubszy człowiek. Wygląda, jakby miał odlecieć. A teraz zbudujmy najbogatszą minifigurkę. Ma dużo pieniędzy, kamieni szlachetnych, biżuterii i dajmy mu ten jacht. Nie ma mowy. Dostaliśmy nagrodę Guinnessa. Czekaj, to właściwie przycisk YouTube. Dziękuję wam za to, jeśli przestawicie ręce, a następnie obrócicie nogi. sto osiemdziesiąt stopni i w końcu obrócisz głowę, skończysz z tą przeklętą minifigurką i otworzysz kolejną rundę przeklętych haków, których nie wiedziałeś, że potrzebujesz. Oto minifigurka z rękami zamiast bioder. Tak właśnie wyobrażam sobie ludzi, którzy jeżdżą motocyklami. Jeśli masz te kawałki makaronu leżące w pobliżu, możesz ułożyć kilka z nich w ten dziwny kształt i użyć go jako szyi minifigurki. Wyobraź sobie, jak łatwo byłoby oszukiwać na testach. A to jest przeskalowana minifigurka, największa żywa minifigurka. Ale jeśli zamienisz jego głowę z normalną minifigurką, skończysz z dwiema zainfekowano wyglądającymi minifigurkami i wreszcie, jeśli weźmiesz twarz przeskalowanej minifigurki i użyjesz jej zamiast głowy, otrzymasz najbardziej przerażającą, pełzającą minifigurkę w historii. Możesz także wziąć minifigurki. Najpierw zamienisz głowę minifigurki ze szkieletem. Otrzymasz tę minifigurkę, która wygląda, jakby nosiła maskę Halloween, a dla minifigurki z ciałem szkieletu. Możesz teraz zbudować aparat rentgenowski i umieścić go w środku. Wygląda, jakby był w szpitalu. Inną rzeczą, którą możesz zrobić ze szkieletem, jest zamiana jego głowy z żabą LEGO. Postaw go na czworakach i teraz masz szkielet, który wygląda bardziej jak pies. Jeśli masz te minifigurki ze zwierzęcymi kostiumami, możesz budować sceny, które im więcej o nich myślisz, tym bardziej rozumiesz, jak przeklęte są, aby zbudować tę scenę, w której wygląda na to, że dwie minifigurki śpią w jednym łóżku. Możesz użyć tego prostego elementu LEGO, umieścić na nim głowę minifigurki i włożyć ją do reflektora. Możesz włożyć, ale jeśli masz kolekcjonerską latarkę minifigurki, możesz zamienić jego ręce z normalnymi rękami minifigurek. I teraz masz bardzo silną, wyglądają podobnie do chleba, więc zbudowałem toster i bochenek chleba z sześciu nóg, lub możesz zbudować ten posąg, gdzie użyłem jednej nogi jako nosa dla bioder. Szczerze mówiąc, na początku nie wiedziałem, co zrobić, ale potem zdałem sobie sprawę, że wygląda to trochę jak część mocowania zipliny. Więc wziąłem specjalną linę LEGO, zbudowałem dwie wieże i teraz on może to zrobić. W końcu możesz użyć całej minifigurki jako bransoletki, łącząc je w okrąg. Dobra, sprawdźmy, czy pasuje do mojej ręki.
Ojej, zepsuło się. Próbujmy jeszcze raz, lubię tą porę dnia, okej, w tym momencie, po stu pomysłach. Szczerze mówiąc, byłem tak wyczerpany, ale zbudowałem ten specjalny końcowy pomysł numer sto jeden. Więc oto skomplikowanie wyglądający egzoszkielet. Użyłem ramion droidów jako klatki, która trzyma wszystko razem. Ma też metalowy pancerz z przodu i dałem mu ten robotyczny pazur w jednej i drugiej ręce. Trzyma ten ogromny pistolet ze światłem na górze i ma nawet wyrzutnie, zwłaszcza jeśli myjesz okno na najwyższym budynku na świecie, Burj Khalifa. Więc zbudowałem prosty szklany wieżowiec, aby reprezentował najwyższy budynek w LEGO City. I używając zmotoryzowanej wyciągarki na górze, zbudowałem ruchomą platformę, która może dostarczyć nasz bardzo ważny wykonawczy środek do czyszczenia okien na sam szczyt budynku. Co zaskakujące, bycie strażnikiem przejścia granicznego jest niebezpiecznym zawodem. Prawie wszystko, co musisz zrobić, to zatrzymać pojazdy, aby pozwolić wrażliwym grupom ludzi przejść przez jezdnię. Mogą to być dzieci idące do szkoły lub starsi piesi, a nawet szczeniaki. I tak jak w przypadku wielu, czasami strach jest tam z jakiegoś powodu. Następnie wznieśmy się ponad chmury, ponieważ to spadochroniarstwo. A tak przy okazji, to jest mój edytor wideo. I do symulacji spadochronu dołączyłem oficjalny element spadochronu LEGO. I teraz ma spadochron. Jedyne co pozostało, to zawieźć go na najbliższy most i zasymulować skok ze spadochronem, zrzucając go z niego. Dobra, mam nadzieję, że spadochron nie zaplątał się w powietrzu. Okej, tak, to faktycznie zadziałało. I spadochron zdecydowanie go uratował. Umieram, pomóż mi. A co z superbohaterami? Bycie superbohaterem również można zaliczyć do zawodów. Oto szybka runda niebezpiecznych sytuacji, które mogą się zdarzyć podczas ratowania świata. Dobra, zacznijmy od jakoś średnio o trzydzieści procent krótsze życie, więc dla ostatniej kompilacji tej rundy zrobię malutkie, smutne mieszkanko, gdzie osoba może siedzieć samotna i smutna, ponieważ jest to Joker supervillain. Czekaj, dlaczego on się uśmiecha? Co do cholery, powinien być smutny. Tak lepiej. Następnie zbudowałem małe zoo, ponieważ kolejnym dziwnym, ale naprawdę słodkim zawodem jest panda fluff. To znaczy, spójrz na to. Czy nie są to najsłodsze rzeczy, jakie kiedykolwiek widziałeś? Prawie wszystko, co musisz zrobić, to się przytulić, karmić pandy przez cały dzień i myć je. Chyba jedyna niebezpieczna rzecz, jaka może się zdarzyć, panda poprosi wszystkich swoich przyjaciół, aby dołączyli. Jest też wingsuiting, w którym w zasadzie spadasz na ziemię. Ale z tym kombinezonem, który sprawia, że wyglądasz jak skóra wiewiórki, masz nad nim ograniczoną kontrolę. Latanie pod mostem lub nawet przez dziurę w górze. Więc zasymulujmy to, budując górę z dziurą w niej. A teraz spróbujmy nim precyzyjnie rzucić przez tę maleńką dziurę. O tak, łatwo spudłować. I jest to całkiem śmiertelne. Zacznijmy więc od klasycznych zawodów LEGO, jak bycie policjantem. Bycie policjantem jest oczywiście dość niebezpieczne, ponieważ wszystko, co robisz, to użeranie się z przestępczych rzeczy, jest bycie postrzelonym przez jednego z nich. Policjanci mogą również mieć intensywne pościgi samochodowe, ale potem poślizgnąć się na przypadkowym przedmiocie i spaść ze stołu, to znaczy z klifu.
Stać strażakiem. Okej, więc mamy tutaj remizę strażacką, gdzie możesz zobaczyć na mapie, gdzie w LEGO City ma miejsce sytuacja awaryjna i fajny słup strażacki, dzięki czemu nie spędzisz dodatkowych pół sekundy na schodach. O kurde, bycie strażakiem to faktycznie dość niebezpieczny zawód. Mamy też kociaka na drzewie, bo to jakieś sześćdziesiąt dziewięć procent wszystkich zgłoszeń do straży pożarnej. Ale najfajniejszą rzeczą w tym zestawie jest helikopter, który jest dostarczany z tymi specjalnymi kawałkami wody, które trzeba załadować. I teraz możesz strzelać wodą i walczyć z ogniem w locie. Szczerze mówiąc, nie miałem pojęcia, że LEGO ma takie części. Dzieci w dzisiejszych czasach są takie rozpieszczone. Ale co z, a co z byciem pilotem? To też jest dość niebezpieczne. Możesz doświadczyć silnych turbulencji, a nawet gorzej, możesz się rozbić. Więc zasymulujmy podwójną awarię silnika. Znalazłem tę ładną, wysoką rzecz, więc zrzućmy samolot prosto z jego szczytu.
Three, two, one, liftoff.
Zrobię to! Wow, ten pilot jest przerażony, ale przynajmniej przeżył. Czasami niebezpiecznie jest nawet być myjącym okna. I nie mówię tu o tym irytującym dźwięku.
I'm scared.
Dla kolejnego niebezpiecznego sportu będziemy musieli zejść pod wodę, ponieważ jest to nurkowanie jaskiniowe. Prawie wszystko, co musisz tutaj zrobić, to zanurkować głęboko w ocean. Okej, tylko żartowałem. Nic mu nie jest. Innym dziwnym zawodem jest zjadacz kamer internetowych, jak ten koleś Nikocado Avocado, który zarabia całkiem przyzwoite pieniądze. Więc szybko zbudowałem prosty pokój streamera i użyłem wszystkich moich części jedzenia do tej ściany. Jedyne, co musisz zrobić, to usiąść w swoim pokoju, streamować i jeść różne potrawy, jak banany, rogaliki, precle, hot dogi i oczywiście pizzę. Innym klasycznym tematem dla zestawów LEGO jest plac budowy, więc poszedłem użyć jednego z Bricklink. I co odkryłem podczas budowania zestawu, jest zobaczyć więcej takich filmów. I jeszcze jedno, jeśli nie zasubskrybowałeś, zostaniesz testerem karmy dla psów.